I wszedł Jezus do świątyni i wyrzucił wszystkich, którzy sprzedawali i kupowali w świątyni, a stoły wekslarzy i stragany handlarzy gołębiami powywracał. I rzekł im: napisano, dom mój będzie nazwany domem modlitwy, a wy uczyniliście z niego jaskinię zbójców.
Po triumfalnym wjeździe Jezusa do Jerozolimy, jednym z pierwszych punktów, w których się pojawia, jest najważniejsza budowla świętego miasta – Świątynia Jerozolimska, wybudowana z polecenia króla Heroda Wielkiego. Była ona drugą świątynią judaizmu wybudowaną w miejsce jej poprzedniczki, świątyni króla Salomona. Miejsce to było centralnym nerwem żydowskiego życia religijnego, gdzie według Żydów mieszkał sam Bóg. Na dziedzińcu świątyni swoje stragany posiadali różni kupcy i handlarze, którzy wielu pielgrzymom przybywającym do Bożego Przybytku sprzedawali wiele rzeczy, między innymi zwierzęta przeznaczone na ofiarę. W pewien można to nazwać zwykły dzień. Jezus wchodzi na dziedziniec świątyni, skręca bicz, wywraca stoły i wygania wszystkich kupujących i sprzedających, cytując przy tym proroka Izajasza. Mój dom nazwany będzie domem modlitwy, podkreślając przy tym, że tamci uczynili z niego jaskinię zbójców. W zasadzie reakcja Jezusa może mocno zdziwić czytelnika, bo przecież Chrystus kojarzony jest zazwyczaj ze spokojnym i miłym człowiekiem. Ale nie wolno nam zapominać, że Jezus też posiadał uczucia, jak każdy inny człowiek. Potrafił się cieszyć, ale i płakać. Był po prostu autentyczny, a nie sztuczny. Także i w tej sytuacji możemy dostrzec tę autentyczną reakcję Jezusa. Bo przecież miejsce, które było dla Niego niezwykle ważne, jest bezczeszczone przez oszustów. Dlatego nie powinna dziwić reakcja Jezusa, kiedy wyraża On swój gniew wobec tych, którzy bezczeszczą dom Boży. Ale spójrzmy na tą sytuację z trochę innego punktu widzenia. Bo przecież każdy chrześcijanin powinien być świątynią Ducha Świętego. Jakże wielka powinna być Boża złość, kiedy widzi w nas tyle grzechu, tyle kłamstwa, tyle oszustwa, złych myśli i wielu innych złych rzeczy. Dlatego Jezus pragnie wejść do tej świątyni, którą jesteśmy, powywracać wszelkie te złe sytuacje, powyganiać wszelkie złe rzeczy i uczynić nas świątynią stricte dla Boga, a nie targowiskiem dla świata czy jaskinią zbójców.